Cześć. Jakie jest najważniejsze zadanie każdego z nas tutaj? Uważam, że najważniejsze jest płonąć i nie gasnąć, bo ludzie, idąc przez życie, stykając się z różnymi sytuacjami, uczuciami, problemami, gasną, tracą szczęście w oczach, tracą nadzieję, wyglądają jako zgaśnięte świece. I na to nie możesz sobie pozwolić, bo jeżeli zgaśniesz, to będzie już koniec gry, game over, już nic się nie wydarzy, już będziesz ciągle na niższych wibracjach. Wiem, że nie jest to łatwe, ale to jest absolutnie niezbędne, żeby żyć w pełni, żeby móc spodziewać się czegoś lepszego, żeby grać, bo jesteśmy graczami w tym życiu, a nie biernymi, płynącymi rzeką kawałkami drewna albo czegoś innego. To jest bardzo, bardzo ważne. Według tego zawsze oceniam człowieka. Wszystko mi jedno, ile ma lat. Jeśli płonie, jeśli nie zgasł, jeżeli ma w oczach radość, nadzieję, to znaczy, że wszystko będzie dobrze. A jeżeli zgasł z jakichkolwiek powodów, to już jest koniec. Nie wolno gasnąć. Mimo że cały świat do tego skłania, ku temu skłania, całe życie uczą nas wszystko oddawać. Oddawać rzeczy, oddawać młodość i oddawać w końcu ciało. Ale nie wolno gasnąć. Absolutnie nie wolno. Trzeba się trzymać. Nie mamy prawa na to. Jeżeli będziesz gasnąć, nikt ciebie nie zapali. To jest twoja odpowiedzialność, nie pozwolić sobie na to, żeby jakiekolwiek wydarzenia w życiu ciebie zatrzymały, zastopowały i sprowadziły, że już nie, nie płoniesz jak świeca. Musisz codziennie płonąć. To jest twoje zadanie.